Cześć Prozuraki, z tej strony Prozure, dzisiaj zajmiemy się making ofem z papużek dla Jawora. Zapraszam! Jeżeli jeszcze nie jesteś Prozurakiem, zapraszam cię do zostawienia suba na tym kanale, zapraszam na nasze skromne progi. Czuj się tu jak u siebie w domu, pamiętaj, że film jest w każdy wtorek, czwartek i sobotę o godzinie siedemnastej, więc no przegapisz sporo, jeżeli nie <laughs> zasubskrybujesz kanału z dzwoneczkiem. Koniec YouTubowania, zacznijmy grafikowanie. Przejdźmy do making ofu. Łyczek kawy zasuwamy. O, jeszcze oczywiście mówię, mogę mieć sine oczy, mogę mieć tutaj dziurkę. Easy YouTube, this is not anything appropriate. I tak szczerze, dobra, byłem u alergologa, jeszcze będę miał trochę latania po alergologach na testy, więc spokojnie mogę być trochę zaspany. Mogę być trochę nieprozurem, ale energia się trzyma, bo mamy kabusie. I love coffee, ale tym razem nie przypinam serduszek za I love coffee. Oglądajcie materiał, to będziecie wiedzieli, za co przypinam. Słuchajcie, papuszki dla Jawora. Ktoś, kto oglądał making of dla Nexe, wie, o co chodzi, ponieważ tam był bardzo podobny styl animacji. Do czego biję? Making of samych papużek pewnie już widzieliście, jeżeli nie widzieliście, jak powstały papużki do tego, co będziemy teraz animować. Tutaj macie kartę, zajrzyjcie sobie w link właśnie w tej karcie, ponieważ tam pokazywałem, jak rysowałem papugi, jak one powstały od A do Z. Bardzo podobnie wzorowaliśmy się głównie na tym, co jest u Nexe. Wzorowaliśmy się ogólnie na różnych emotkach z sieci, tych najlepszych, najgenialniejszych, na tych inaczej, najbardziej popularnych, czyli oczywiście uśmieszek, puszczenie oczka, zapłakany, uśmiechnięty, radosny, serduszka, wiecie, o co chodzi. Thinking emoji, był tam jeszcze, był detektyw, z którego zrezygnowaliśmy, był swag z okularami. Trochę tego było, trochę tego nakombinowaliśmy, narobiliśmy i z tych wszystkich emotek później ja musiałem wykombinować, jak to po pociąć. Mam nadzieję, że YouTube tego źle nie zrozumie. Na elementy składowe, jak zrobić z tego animację, jak potem to wszystko zespolić w całość i zrobić cztery animacje, ponieważ tak jak w przypadku Nexe, tam był piesek głównym bohaterem, w tym przypadku będą papuszki, aczkolwiek dalej trzeba zrobić mruganie, ruszanie dziobkiem, uśmiechanie się i tak dalej, i tak dalej, ruszanie się brwiami, skrzydła. Jak do tego wszystkiego doszło? Otóż użyłem czterech programów, cztery: Adobe Animate, Adobe Photoshop, Adobe After Effects i Adobe Premiere Pro. Adobe Photoshopie pociąłem gotowe papuszki już na segmenty, żeby mieć gotowe tułów, głowę, oczy, yy, dziób, brwi i tak dalej, i tak dalej. Mam nadzieję, że mam to wszystko nagrane, ponieważ byłoby miło, gdyby to było pokazane na ekranie. W każdym razie nie jestem przekonany, czy to jest, ale mam nadzieję, że tak. Pociąłem sobie to na segmenty, porobiłem konkretne elementy. Oczy jeden, oczy dwa, oczy trzy, oczy cztery i tak dalej, i tak dalej. Włącznie z mruganiem, z jednym okiem otwartym, z drugim i tak dalej, z dwoma wyszczerzonymi. Potem źrenice osobno zrobiłem jako element, same oczy zrobiłem osobno jako element, brwi osobno jako elementy. Wszystko sobie przygotowałem tak, żeby móc robić z tymi postaciami dosłownie wszystko, żeby móc zmieniać nawet ich emocje w danym elemencie. Kiedy miałem wszystkie elementy przygotowane, wiedziałem, że trzeba przenieść się do Animate'a, Adobe Animate'a. Tam wszystkie elementy położyłem sobie na osobnych warstwach i zacząłem animować. Wiedziałem, że podobnie jak w przypadku animacji Nexe, właśnie jest o tyle dobrze, że już wcześniej robiłem dla Nexe te same projekty i z nim wypracowaliśmy sobie, jak i co ma działać, i też Nexe polecił mnie Jaworowi, więc pozdrawiam was obu, chłopaki. Po raz kolejny dzięki za fajne zlecenie, dzięki za dobrą zabawę i dzięki, że po raz kolejny mogłem się wykazać. I co jest najśmieszniejsze, kiedy zrobiłem jedną animację, Jawor wrzucił ją wcześniej do odcinka, to wy, widzowie Jaworskiego, wyczailiście, że ja to robiłem i pisaliście mi w komentarzach pod filmami, czemu nie pokazuję animacji dla Jawora, skoro je robiłem. Yy, także wyczailiście to już dużo wcześniej, te animacje już tak od tygodnia, od dwóch latają po internecie.
Aczkolwiek kiedy wyszła nam pierwsza animacja, czyli subskrybuj, wyczailiście ją niesamowicie szybko i byłem aż sam zdziwiony, jak to szybko prosperuje, jak one są rozpoznawalne, bo to są proste animacje, nie ukrywajmy, to są proste elementy, które mają być takie informacyjne, ale fajne jest to, że na przykładzie tego, co robiłem dla Nexe, już wyłapaliście, plus powiedzieliście, że trochę zlevelupowałem w tych animacjach właśnie takich e, elementami gotowymi, więc coś w tym chyba jest, bo nauczyłem się trochę bardziej korzystać z riga, korzystać z kręgosłupa, z pajączka tak zwanego, z nodów, z połączeń między animacjami, między głową i tak dalej. Ehm, czym jest pajączek? Kiedy łapiecie za skrzydło, inaczej, zróbmy to na przykładzie stickmana. Kiedy macie stickmana, ok, łapiecie go za dłoń, to całe ciało leci. Jeżeli go pociągniecie w tamtą stronę, to całe ciało leci i jest ragdoll. To jest taki trochę bardzo basicowy dwa D ragdoll, aczkolwiek to pomaga. Jeżeli sobie wziąłem go, rozciągnąłem, to całe ciało mi ragdollowało za nim. Jeżeli dałem go potem do dołu, to on się jakby wiecie, wiecie o co chodzi, wiecie do czego dążę. Strasznie mi to ułatwiło animację, strasznie pomogło mi w poszczególnych elementach na początku i na końcu animacji, ponieważ w połowie dużo się nie działo, dużo tam trzeba było robić ręcznie, jak chociażby fakt, że skrzydła wszystkie musiały być robione ręcznie. Do czego dążę? Zacznijmy od guzika subskrybuj. Wpadłem na to, że ptaszek będzie do góry podskakiwał, będzie się uśmiechał, oczy będą się po mrugnięciu otwierać ładnie, brwi będą leciały do góry, tam był element zagnieżdżony do głowy. Głowa miała swój element zagnieżdżony w postaci dzioba i oczu. Oczy miały swój element zagnieżdżony w postaci brwi i źrenic. To wszystko musiałem poprzesuwać po... Też pytacie, czy jest potrzebna matematyka w tym, co robię. Nie, ale podstawowa tak. W sensie nie wszystko, nie trzeba tam liczyć, kurczę, pierwiastków i tak dalej, jakichś tam składowych. Aczkolwiek jak robicie paralaksę, potrzebujecie wzoru skróconego mnożenia, potrzebujecie Pitagorasa, żeby wyliczyć sobie obliczenia perspektywistyczne, za ile się przesunie z tyłu. Możecie to robić na oko oczywiście, ja też często robię na oko, nie ukrywam, ale lepiej jest to wyliczyć, żeby to wszystko było legit jak najbardziej, szczególnie kiedy chcecie animacją dwa D zaimitować trzy D, ale tutaj też nie o tym, o tym kiedyś będzie poradnik, bo ostatnio się tym bawię i jaram się strasznie tym, co dla was przygotowuję na najbliższe, no, kilka tygodni, nieważne, na razie nie o tym, nie, nie, nie. Mam nadzieję, że jesteście zainteresowani, ale później, kiedy indziej. Po co jest matematyka? Kiedy macie animację ptaka, który ma sto dwadzieścia klatek na sekundę, wiecie, że głowa ma siedemdziesiąt klatek na sekundę, oczy potem mają trzydzieści i tak dalej, to jest wszystko symbol na symbolu. Tak jakbyście nakładali kalkę na kalkę, na kalkę, na kalkę, macie tyle kalek. No i jeżeli ta kalka zejdzie, no to te, zanim dojdzie do tej pierwszej, to trochę już tu minie tych kalek, nie? I to trzeba policzyć, że jeżeli oko jest tutaj, a głowa jest tutaj, to trzeba dodać ten plus trzydzieści, tam są zależności matematyczne i tak dalej. W każdym razie wszystko musiałem pododawać, poodejmować, porobić jakieś tam działania proste, żeby wszystko było cyk, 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 zesparowane ze sobą i w ten sposób postać tam mrugała oboma oczami naraz, uśmiechała się i tak dalej, a nie, że na przykład robiło nam coś takiego, wiecie, jakieś chore wizje i tak dalej i zmieniała nam się twarz wtedy, kiedy nie powinna. To było raz. Potem zrobiłem animację skrzydeł. Kolejno, do subskrypcji robiłem skrzydła, które łapały nam na środku, rozwijały nam potem cały guzik i trzymały go tak trochę jakby od boków, bo chciałem taką animację trzymania w ten sposób. I myślę, że mi się udało. Potem z powrotem zwijały, chowało się na dół całe z jakby rulonem subskrybuj, bo chciałem uzyskać taki efekt, że jest to po prostu rulon, który się rozwija, zwija, chowa się, koniec. Mamy przycisk subskrybuj, potem subskrybujesz i tak dalej, i tak dalej. Nie pamiętam, czy robiłem tam guzik, w sensie myszkę, chyba tak, nie wiem czy... Nie jestem przekonany, że czy samo pikało, wiem, że na pewno dodałem tam Dzwoneczek też widzieliście pewnie już wielokrotnie w making ofie tym tutaj yy, odświeżanie animacji od Nexe, z tego względu, że tam mówię, tak na, na bardzo podobnych schematach robiłem tamtą animację, więc dzwoneczki, jakieś tam tego typu elementy pożyczyłem sobie i wrzuciłem tutaj z tego względu, że i tak robiłbym to w identyczny sposób, a miałem gotowe elementy już z poprzedniego making ofa. To było raz. Jeżeli chodzi o łapkę w górę, wiedziałem, że muszę zrobić coś innego, więc zrobiłem tak, że skrzydło po raz kolejny się rozwija, dałem inną mimikę, trochę inaczej ułożone oczy. Zrobiłem tak, że skrzydło podnosi się i robi łapkę do góry. Łapkę do góry, o, teraz widać w kamerze, łapkę do góry. Dodałem też jeszcze prosty pop-up z boku tego ptaka, z tej strony bądź z tej strony. Dosyć duży, tak na połowę tego ptaka, bo nie wiedziałem, czy Jawor będzie dawał to na cały ekran, czy gdzieś w róg. W każdym razie chciałem, żeby to było widoczne, więc dodałem takiego lajacza, na który wchodzi kursor myszki, klika, ten like się popuje, zapala się, wszystko wiadome. Potem zwijka, z powrotem, na dół zejście i tak dalej. Nie pamiętam, czy była tam zwijka typu polub film albo zostaw lajka, chyba zrezygnowaliśmy z tego. W każdym razie wiem na pewno, że ta ręka jednak szła do boku, albo o nie, tak, dobrze. Ja nie mam tej zwijki nagranej z tego względu, że była ta zwijka, ale uznaliśmy, że jest to głupie i niepotrzebne, bo ten like, który dodaliśmy, będzie lepszym wyjściem, więc tej zwijki nie mam w ogóle nagranej. Była także, rozumiesz, było rozwijane, polub film, zwijane na dół, S i tyle. Aczkolwiek potem to zmieniłem, że obie łapki robiły lajacza tak w ten sposób, pojawiała się łapka w górę, kursor dawał cykens, wszystko schodziło na dół, git. I tam pamiętam, że był inny uśmiech, taki bardziej uśmiechnięty, bardziej happy ten ptaszek był. Z Instagramem zrobiłem to samo, tylko z Instagramem zrobiłem paluszek w ten sposób, żeby on się uśmiechnął ładnie do zdjęcia, wyszczerzył się. E, nie pamiętam, czy dodałem tam, tam chyba była zwijka z małpą Instagrama Jawora, bo pamiętam, że napisał mi sam, w ogóle pozdrawiam cię Jawor, bo mam nadzieję, że to oglądasz, albo przynajmniej przeklikujesz po łebkach, jeżeli to przeklikujesz, to Jawor specjalnie zmienił nazwę swojego Instagrama pod ten materiał, e, więc fajnie, nie mam pojęcia, jaki był wcześniej, ale gdzieś tam e, zmiana na plus, bo bardzo się kojarzy z tobą teraz. Także to było to. Mieliśmy już dwa lajacze, zwijki, mieliśmy ten znaczek. Nie pamiętam, jak zrobiłem kod twórcy, aczkolwiek bardzo podobnie jak w przypadku rozwijania, czyli dałem po prostu pop-up mocny kod, kodu twórcy z oczywiście odpowiednim kodem twórcy dla Jawora. E, tutaj bardzo podobny schemat jak przy Nexe, z tym, że zmieniłem kolor na zieleń przy pop-upie, przy podświetlaniu, żeby to było bardzo intuicyjne i żeby było widoczne od razu, że jest to jakby zapalone, że jest to wgrane, że jest to wklikane. Dodałem tam oczywiście dźwięki pisania na klawiaturze, klikania i tak dalej. E, I w ten sposób dodałem tam chyba też troszkę inną mimikę, aczkolwiek nie jestem przekonany, czy tak było, więc nie będę ściemniał teraz. Wszystko się schowało do dołu, mieliśmy to gotowe. W After Effectsie dodałem green screena, e, powiększyłem je tak maksymalnie, jak tylko się da, ponieważ były to wektory, było to wyrenderowane S W F z y, plików S V G, więc wszystkie elementy z Photoshopa jedynie były spikselizowane. Musiałem je troszkę e, wtedy podkreślić, porobić obrysy, dodać troszkę cieni i tak dalej, i tak dalej, żeby nie było widać w ogóle spadku jakości, żeby nawet na telewizorze pięćdziesięciocalowym było to dobre jakościowo i mam nadzieję, że mi się to udało. Kiedy dodaliśmy wszystkie pop-upy, elementy właśnie takie typu powiększenie lekko ptaka, rozciągnięcie i tak dalej, to już robiłem w After Effectsie w postprodukcji. Dodaliśmy green screena, wszystko wyrenderowałem w cztery K i potem w Premiere Pro dodaliśmy ostatnie tweaki w postaci dźwięki, wszystkich właśnie I tak dalej, po to, żeby ta animacja była żywa, żeby mimo, że y, ona będzie jako tło, ponieważ podejrzewam, że Jawor będzie sobie mówił w tle i ona gdzieś tam czasem wyskoczy na odcinku, mimo tego wszystkiego wiem, że ona ma i tak dopełniać i jeżeli weszłaby na suchara bez dźwięku, bez czegokolwiek, to byłaby nudna, nie zwracałaby uwagi i tak dalej. E, a chcieliśmy uzyskać efekt, że jeżeli nawet się ją zmniejszy, zeskaluje do jednej tej ósmej ekranu, tej wróżku, to będzie dalej dobrze się prezentować i te naprawdę delikatne dźwięki dzwoneczka, klawiatury, właśnie tych takich popów, dingów, to są mocno wyselekcjonowane dźwięki z dosyć niskiego tonu mimo wszystko, jak, bo to są drażniące dźwięki, ok? Dźwięk dzwonów, dźwięk takich właśnie dzwoneczków, piknięć, alarmów, stuknięć, to jest wszystko drażniące dla człowieka, więc trzeba ich szukać w takiej tonacji odpowiedniej do tego typu projektów, bo one nie mają drażnić, mają tylko zwrócić waszą uwagę. O tym też kiedyś zrobię poradnik, generalnie o dźwięków animacji zrobiłbym kiedyś poradnik i oj, dużo bym zrobił poradników, ale dzisiaj nie o tym, ponieważ teraz macie wszystkie cztery animacje dla Jaworskiego. Swędzi mnie nos. O, o. Dzięki wam piękne za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Mam nadzieję, że wam się podobał ten making of. Cóż, jeżeli wam się podobał i nie jesteście jeszcze prozurakiem, a chcecie widzieć takich filmów więcej, to zastanówcie się nad tym, a tam się zastanówcie. Zostawcie suba, zostawcie suba z dzwoneczkiem, subskrybuj, proszę bardzo. Papuszka się pojawia na ekranie. Jezu, mam nadzieję, że nie zapomniałem jej dodać w postprodukcji. Jak zapomniałem, to piszcie, że jestem zapominalskim dziadem. A jak nie, to napiszcie, że super był film. <laughs> Napiszcie jakiś pozytywny komentarz. Ostatnio algorytm. Śmiałem się z widzami, że algorytm da się oszukać. Będą pisali, ale super film, zasługuje na kartę na czasie, wow, najlepszy film obejrzałem z rodziną. Zaczęliście pisać to dla żartów, <laughs> okazuje się, że to działa, więc napiszcie jakiś pozytywny komentarz. Algorytm, I love you, ten film zasługuje na kartę na czasie, ponieważ moi widzowie tak <laughs> uważają, więc co ja mogę w tym temacie zmienić? Jeszcze raz dziękuję Jaworskiemu za super projekt, za super animację. Wybawiłem się zarówno przy tworzeniu emotek, jak przy tworzeniu animacji. Czy będą koszulki, czy będą projekty tego typu, zobaczymy. Na razie nic nie mówię, nic nie spekuluję. Wiem na pewno, że robię koszulki z innym znanym youtuberem, z powiedzmy, że piosenkarzem? Możecie skojarzyć temat, może on już jest on, nawet nie wiem, bo wrzucam to w czwartek, więc możliwe, że ten projekt już jest live, że to już wszyscy o tym wiedzą. Ja byłem Prozure, wy byliście wy, mam nadzieję, że Prozuraki. Bardzo dziękuję wszystkim wspierającym ten kanał za wspieranie. Po raz kolejny zapraszam was do subskrybowania kanału. No i co? No tyle ode mnie. Pamiętajcie, że w każdy wtorek, czwartek i sobotę na tym kanale jest film. Ostatnio robiliśmy na dużym tablecie graficznym testowanie tego, czy umiem sobie poradzić w League of Legends i w Minecrafcie, więc jeżeli nie widzieliście, a chcecie zobaczyć jakieś takie zwariowane bardziej filmy, sprawdźcie sobie. Testy programów również tutaj są, darmowy kontra płatny. I cóż, tyle ode mnie. Dzięki wam za oglądanie. Trzymajcie się, miłego dnia, smacznego wam życzę. Pewnie już skończyliście jeść przy tym odcinku, ale to nic. Na zdrówko. Dzięki, widzimy się już za dwa dni na tym kanale. Drapnąłem się. Widzimy się już za dwa dni na tym kanale. Każdy wtorek, czwartek i sobotę o godzinie siedemnastej. Cześć!